Z polskiego ujęcia, że tak to określę, omówimy teraz M W I G czterdzieści T R, czyli wersja M W I G czterdzieści, która nie obcina kursu indeksu o dywidendy wypłacane przez spółki z M W I G czterdzieści. To była o tyle pogmatwana sytuacja, że początkowo lipiec był całkiem obiecujący. Mieliśmy wyjście nad górkę majową, obronę. Wydawało się, że brakuje tylko kropki nad i, by kontynuować wzrost, powiedzmy w stylu wiosennym, ale tak się nie stało. Mijający tydzień zaczął się od wysokiego otwarcia i to wszystko, co pokazał popyt. Podaż kontrowała i teraz najbliższe wsparcie z tej górki majowej no jest z trudem utrzymane. Jeśli wcześniejsze tygodnie miały być taką korektą po wybiciu tej górki majowej, no to popyt dość dziwnie wykorzystuje tę sytuację. Zdobywaniem rekordów za wszelką cenę i podaż znowu kontruje. Jest tutaj ryzyko, że przerodzi się to w większy spadek. Tu też można powiedzieć, że opadał wolumen na ostatniej zwyżce, choć R S I nieco się wychłodziło. Jeszcze niedawno było przerośnięte. Ale trudno mówić, że ostatni tydzień jest bezpośrednim sygnałem popytowym i popyt musi coś wymyślić na ostatnią chwilę, albo będzie musiał szukać szans niżej. Czy to na przykład na dołkach czerwcowych, czy jeszcze niżej. Co sądzisz o sytuacji na rynku średnich spółek? Ewentualnie czy chciałbyś o coś zapytać? Podyskutujmy w komentarzach. Ten shorts jest częścią większego wideo. Zapraszam do obejrzenia.